Pudło ze Smartphone Incorporated skrywa w sobie dużo niespodzianek. Po pierwsze jest wypełniony po brzegi, to aż tak, że potrzebowałem małego lifehacka, żeby ułatwić sobie wyjmowanie pudełek graczy. Po drugie w środku mamy od razu dodatek, a w zasadzie kilka, których obecność dzięki wydawnictwu Portal skutecznie wydłużą żywotność tego tytułu. Po trzecie, sama gra wygląda zupełnie inaczej niż można by się spodziewać po naprawdę ładnie wyglądającej okładce. Wręcz nudno. Niczym prezentacja prezesa na corocznym bankiecie dla pracowników wysokiego szczebla w średnio znanej korporacji zajmującej się produkcją smartfonów. A, czyli jednak całkiem tematycznie. Zapraszam na kilka minut ze Smartphone Incorporated. Do prezentacji na pewno nie użyję jednocześnie niebieskiego i zielonego. Nie wiem, czyj to był genialny pomysł, żeby przezroczyste komponenty zrobić w tych właśnie kolorach, bo nawet przy dobrym świetle zdarzało nam się pomylić, które biuro jest czyje. No, ale o samej grze opowiem posługując się planszą dla dwóch lub trzech graczy, bo ta większa plansza po prostu nie mieści mi się w kadrze. Mniejsza plansza jest po prostu mniejsza, żeby zapewnić, że będzie wystarczająco ciasno i gracze będą musieli walczyć o sprzedaż swoich telefonów. Ale nawet na tej małej planszy, jeżeli jest was mniej przy stole, zakrywamy część rynków odpowiednimi nakładkami. Waszym celem będzie wyprodukowanie i sprzedaż jak największej liczby tytułowych smartfonów. Do tego celu potrzebne będą te dwa kafelki z symbolami poszczególnych akcji. I na początku każdej z pięciu rund gracze potajemnie ustawiają te żetony, przykrywając chociaż częściowo jeden drugim. To, co na wierzchu zostanie widoczne, podyktuje, ile i co będziecie mogli robić na samej planszy. Na przykład ustalicie dzięki temu ceny, bo startowo smartfony kosztują pięć, ale w zależności której ikony pozostawicie na wierzchu, cena wzrośnie lub spadnie, co będzie miało wpływ na kolejność ruchu graczy, bo ci sprzedający tanie telefony będą się ruszać wcześniej. Produkcja odbywa się jednocześnie i dostajemy tyle kostek symbolizujących smartfony, ile czarnych skrzynek jest widocznych u graczy oraz jak dużo arkusza z akcjami postanowiliśmy przykryć. Ale już na przykład wybieranie kafelka ulepszeń, którego będzie można użyć do planowania swoich akcji w kolejnych turach, wykonujemy już w kolejności graczy, od sprzedającego najtańsze telefony do tego z najdroższymi. Również w kolejności takiej wynajdujemy technologie widoczne na dole planszy. Te nie tylko dadzą nam punkty na koniec gry, o ile wynajdziemy je jako pierwsi, ale również pozwolą sprzedać telefon kupującym, którzy chcą czegoś konkretnego, na przykład telefonów gamingowych albo takich z cztery G czy technologią N F C. Technologii raczej nie wynajdziemy od razu w pierwszej turze, o ile nie położymy tak naszych arkuszy, aby było widocznych dużo fioletowych ikon postępu. Ale to będzie pewnie oznaczało, że będziemy mieli mniej innych ikon. Zaczynacie już to widzieć? Na początku każdej tury musimy zdecydować, co będzie dla nas ważne w tej kolejce. Czy będziemy chcieli wyprodukować dużo telefonów? Jaka będzie ich cena? Czy zainwestujemy w rozwój technologii albo korzystając z niebieskich ikon logistyki rozbudujemy nasze biura sprzedaży na nowe regiony?
Bo każdy gracz zaczyna w jednym regionie, ale będziemy chcieli przejść do innych miejsc na planszy. I znowu raczej nie zrobimy tego za jednym podejściem, szczególnie w tych co większych regionach, co oczywiście pokaże naszym współgraczom, gdzie będziemy próbować się wcisnąć i być może pozwoli im odpowiednio na to zareagować. Bo na samym końcu rundy sprzedajemy nasze smartfony. Znowu od najtańszych w regionach, gdzie mamy nasze biura, sprawdzamy, co potrzebują lokalni kupujący. Te czerwone kwadraty wskazują maksymalną cenę, jaką chce zapłacić statystyczny kupujący. Jeżeli możemy mu sprzedać, sprzedajemy po takiej cenie, jaką ustaliliśmy na początku rundy, nawet jeżeli byliby w stanie kupić go drożej. Potem sprawdzamy kolejnego kupującego i tak dalej. Fioletowe kwadraty wskazują, czy kupujący szukają czegoś konkretnego, na przykład dobrej baterii czy Wi-Fi. Wtedy, nieważne za ile, zapłacą tyle, ile zażądaliśmy. I jak można łatwo się domyślić, gracze będą próbować wyczuć, co zrobią przeciwnicy i bawiąc się logicznym puzzlem w postaci arkuszy, zdecydują, czy będą chcieli wyprodukować dużo taniego produktu i zalać nim rynek, czy może będą celować w klienta o sprecyzowanym guście i sprzedać mu produkt niekoniecznie premium, ale na pewno po cenie premium. Bo kto w ciągu gry zarobi najwięcej, ten wygra. I spieszę powiedzieć, że obie te strategie mogą dać zwycięstwo. A także takie podejście pośrodku. Nie ma też problemu, żeby zmienić swoje podejście w czasie gry, bo każdą rundę zaczynamy z taką samą startową ceną. pięć za jednego smartfona. Ma to oczywiście swoje plusy, ale dla niektórych będzie to też spory minus. Poszczególne rundy są dość do siebie podobne. Wprawdzie sytuacja na planszy się zmienia i musimy obserwować przeciwników, reagować na to, gdzie na planszy się rozwijają i czekać na sposobność ukradnięcia spod nosa mu kilku klientów. To jednak co rundę planujemy nasze akcje, ustalamy ceny, wielkość produkcji, inwestujemy w technologię, logistykę i sprzedajemy tak samo. Surowość i wręcz prawie że excelowy wygląd Smartphone Incorporated mógłby zwiastować grę o głębi Food Chain Magnate, a tymczasem jest to szybka pozycja z dozą strategicznych decyzji i taktycznych posunięć, która pomimo surowego wyglądu jest całkiem tematyczna. Jest to tytuł, którego nie poleciłbym, bo bałbym się, że bardzo szybko będzie bardzo schematyczny, gdyby nie to, że w pudle znajduje się sporo mini dodatków ratujących ten tytuł przed nudą wiejącą z planszy. Mamy więc inne technologie, niektóre z dodatkowym C E O, alternatywne startowe ulepszenia początkowe, widoczne tutaj plansze dla dwóch lub trzech graczy, tryb solo czy tryb dla najtwardszych, którego nie próbowałem. Wystarczy do tego, żeby Smartphone Incorporated był grą do szybkiego zagrania od czasu do czasu w coś nie za ciężkiego, nie za lekkiego. Jeżeli szukacie właśnie takiego tytułu, to Smartphone Incorporated nie powinien Was zawieść. Mam na imię Marcin, a to było kilka minut ze Smartphone Incorporated od wydawnictwa Portal. Gra objęta jest patronatem medialnym z nadplanszy.